Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Od kiedy wróciłem, to robię cały czas daily, dlatego że tyle fantastycznych nowych zestawów wyszło, że nie ma jak tego pokazać, a przecież czekają makiety, zbliża się co nowego i nawet mogę wam zaspoilerować, że tutaj już składałem Festiwal Lodu, to jest cudowny zestaw, ale on wymaga uwagi, żeby go należycie dobrze zrecenzować, więc w międzyczasie zróbmy sobie takie siedlisko lisów. sto dziewięćdziesiąt trzy klocki w środku, dziewięćdziesiąt złotych bez grosza, to jest cena katalogowa. No i co my tutaj mamy? Małego lisa, dużego lisa, lisa polarnego, chyba po raz pierwszy, no i takiego skina też lisiego <laughs> dla odmiany. Zobaczcie, to się wszystko fajnie podnosi, niczym ten domek świń. No i tak, muszę nawiązać. Pamiętacie moją makietę? Ona wyszła dosyć fajnie, no i dlatego w tą serię trochę mocniej wchodzę, bo to już druga recenzja w tym tygodniu, jeżeli chodzi o to uniwersum. Oj, świat się zmienia. Otwórzmy, zobaczmy, co w tym lisie siedzi. No wiadomo, dziewięć dyszek to jest cena sugerowana, rekomendowana, ale na internecie latają już dużo lepsze oferty, więc jeżeli secik Wam się spodoba, to jak najbardziej można się pokusić, bo lubię ten motyw, że dostajemy jakiegoś zwierzaka i to jest jednocześnie jakieś schronienie. No ostatnio to dosyć ten motyw jest wykorzystywany, już pal licho tą świnię, ale królik, potem jakaś chatka grzybowa też gdzieś się pojawiła i tutaj coś, co mi od razu wyskoczyło, no to musimy zaraz zbliżyć i zobaczyć. Zobaczcie, o, no ja byłem zaskoczony, co to za odcień, co to za kolor, czy ten element występował w takiej zgniłej zieleni, aż musiałem spojrzeć na swój układ okresowy, czy taki kolor wcześniej występował, no ale tak, występował, to jest chyba ta piaskowa zieleń, z tym, że na takim dużym klocku to nawet inaczej się na to patrzy. Jestem mega zadowolony, bo ta płytka to jest totalny sztos. I co my tutaj będziemy mieli? Ile pomarańczowych elementów. No ostatnio taki zbiór to był chociażby w tej marchewce na Wielkanoc, no ale tak, w takim regularnym zestawie to naprawdę nie pamiętam, ale się tutaj zapomarańczowiło. No to jeszcze zerknijmy na te inne seciki, które nam w tym sezonie proponują. Czy będziemy mieli taką informację? Ty, chyba nie ma, to trochę słabo i trochę szkoda, no bo taka reklamówka innych interesujących secików z tej fali tutaj się powinna znaleźć. To jest aż nawet dziwne i marketingowo takie chyba trochę niepoprawne, no ale skoro nie mamy, to lećmy, budujmy. Zobaczcie, jak fajnie ustawili właściwie wszystkie postacie, no i te liski, no bo zapomniałem, że jeszcze jest ten utopiec. Fajnie, chociaż to jest postać dosyć częsta i gdzieś tam znajdziemy również słodkie jagody. To ja trochę to zreorganizuję, idę budować, będzie speedbuild i za chwilę przyjrzymy się ukończonemu modelowi.
No, słuchajcie, musicie przyznać, że wygląda to niesłychanie uroczo, taki zwinięty w kłębek lis. I jakbym wrzucił teraz w tym momencie dla porównania jakiś obrazek, jak to wygląda w grze, no to wszystko się tutaj zgadza. I uszy, i pyszczek, jest to świetnie zrobione. Ale jeżeli chodzi o pewne minusy, drobne bo drobne, no to jednak trzeba przyznać, że z tyłu ten domek jest otwarty. Fajnie urządzony, bo i łóżko, i stół do craftingu, i piecyk, i chyba takie jagodowe ciasto, chociaż tutaj głowy nie dam. Mamy też mapę zawieszoną na ścianie na ciekawym klocku, bo zobaczcie, ja tego chyba wcześniej nie widziałem. Wiadomo, mamy coś takiego z otwartymi studami, ale dwoma, a tutaj jest jeden. No niesłychana sprawa, tym bardziej, że tutaj jest więcej takich elementów, których po prostu nie poznaję. Gdzieś tam w głębi, to może zdejmiemy od razu dach, pokażę Wam, że tak też się da, znajduje się donica z kwiatkiem. A tutaj o, coś takiego. To ma wysokość dwóch płytek i jest takie na przestrzał. No to otwiera dodatkowe możliwości i po prostu tego typu elementów no nie widziałem. Może wy widzieliście, no to dajcie mi znać, bo zawsze mogę się przecież mylić. Na dodatek transparentne takie płytki z jumperami, no to przecież jest niesamowite. Ile w tym sezonie mamy nowości, jeżeli chodzi o różne kształty i różne po prostu przemalowane klocki, które wcześniej już się pojawiły. No dobra, to raz jeszcze złóżmy ten domek. Robi się to, jak widać, bardzo prosto. No i powiem Wam szczerze, czego się tutaj czepiać. Jest i jakaś pochodnia, i jakieś kwiatki, no i aż trzy lisy. To robi naprawdę duże wrażenie. No to chyba musimy się przyjrzeć tym wszystkim istotom, no bo jeżeli chodzi o domek, zbyt dużo tutaj powiedzieć nie mogę. No, gdzieniegdzie jest to budowane bardzo prymitywnie, bo tutaj kładziemy takie długie klocki sześć na dwa po prostu. No i można by zrobić jakieś mniejsze elementy. Wtedy jakbyśmy rozebrali ten zestaw, to mielibyśmy też większe pole manewru, pole do popisu, ale to się raczej nie będziemy czepiać. No zestaw jako taki mały, zajawkowy dla fanów Minecrafta, wydaje mi się, że sprawdza się idealnie, wręcz wybornie. I trochę śniegu, i trochę wody, no i ta duża, taka ciemnozielona, właściwie zgniło zielona płytka. Bajka!
No to mamy tutaj trzy albo nawet cztery lisy, w zależności od tego, jak to liczymy. Przyjrzyjmy się najpierw temu skinowi. Szkoda, że nie ma żadnych detali, szczegółów na nogach, ale tutaj z tyłu plusik, bo nadrukowali fantastycznie ogon. Szkoda tylko, że ta ryba nie jest powiedzmy niebieska, ona by się wtedy wyróżniała, ale z drugiej strony no tak sobie postanowili, <laughs> żeby jak najwięcej pomarańczowych klocków tutaj upchnąć. Jakby nieco na siłę jest ten utopiec, postać znana, taki jeden z podstawowych mobków, wykonany porządnie, wykonany ok i może na siłę się czepiam, ale chyba dałoby radę znaleźć coś takiego bardziej charakterystycznego, nietypowego, no bo więcej lisów to nie, to raczej by się nie sprawdziło. A jak się prezentują same zwierzaki? No tutaj mamy lisie dziecko, czyli takiego jeszcze mniejszego osobnika. Jeżeli chodzi o ten element taki bardzo nietypowy na głowę, to jest to takie samo jak w tym większym lisie, no i mamy ruchomy ogon i to właściwie tyle. Te dorosłe osobniki są po prostu dłuższe, tutaj mamy płytkę trzy na jeden, no i właściwie biały oraz taki zwykły rudy to niczym się między sobą nie różnią. A są to bardzo ciekawe, takie drapieżniki popularne na północnej półkuli, a w Australii to nawet jest to gatunek inwazyjny. No i wiecie, obecnie to one sobie buszują po śmietnikach, a jedzą właściwie wszystko, od gryzoni nawet po różne owoce. No ale inne gatunki też na nie polują, na przykład wilki albo jakieś drapieżne większe koty. Nie mają łatwego życia, są świetne w przystosowywaniu się do trudnych warunków, czego przykładem jest taki oto lisek polarny. Podobają mi się te oto elementy, takie jakby miętowe, no ja to tak nazywam, ale to na pewno ma bardziej profesjonalną nazwę. Moim zdaniem te zestawy mocno nawiązujące do danego zwierzaka to dobry pomysł. Mamy tutaj zarówno skina, jak i garść no, tego co lubimy, czyli po prostu tych żyjących istot. Pamiętacie chociażby pasiekę? To dawało radę i wiele, wiele takich zestawów można by jeszcze wymienić. Dawajcie znać w komentarzach, co jeszcze w tym sezonie jest ciekawe. Na pewno ten zestaw podmorski prędzej czy później się u mnie pojawi. Konstrukcja poprawna, dobry zasób elementów tutaj mamy i znaleźliśmy zaledwie takie pojedyncze minusy, jednak przeważają plusy, dlatego dziewięć na dziesięć myślę, że się tutaj należy. Rzućmy jeszcze okiem na elementy zapasowe, jakaś roślinka, bicz, no i trochę tej drobnicy. Co by można poprawić? No ten utopiec. Jednak, jednak jest już wielokrotnie przerabiany przez zestawy i coś nowego, jakąś taką wisieneczkę na torcie tu by się przydało mieć. Ale tak, no to... Słuchajcie, zestaw prawie idealny i piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Do zobaczenia. Jakimi zestawami się jeszcze zająć?